No cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak zara... Oczywiście do moich kolegów psów tylko jest ten poradnik, a więc... <laughs> Ale jestem zmęczony. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam, jak uspokoić każdego psa, czyli każdego mojego kolegę. Ja na przykład na to działam. I pokażę wam Igor Ursoń, czyli Body King. Prze, no, kamerzysta. Tak jest Gustaw. No to pokaż tą piosenkę. Ja już jestem przyzwyczajony, ja już to na troszeczkę nie działam, bo wypiłem cuk- bo zjadłem cukierki. Yy, no, no. I to koniec dzisiejszego odcinka. Pa, pa. No i bum, bum. Tańczymy. Tak, tak.